Ekogaz Konin, dzień dobry. Laguna w wersji coupé, dwulitrowe turbo pod maską i montaż instalacji gazowej w naszej firmie. System, który zamontowaliśmy, to Stag Qnext Plus z podłączeniem do OBD i zbudowanym emulatorem paliwa, przewody FARO 10 mm, reduktor AC 250 koni tam pod spodem. Nie zobaczymy go, wtryskiwacze pod obudową ACW02. Tak naprawdę nic nas nie zdradza, że mamy do czynienia z instalacją gazową poza elektrozaworem gazowym. No i tutaj nieszczęśliwie pożarta ścianka przez kuny. Tak wygląda to, co jest pod maską. Estetyczny montaż. Złącze interfejsu. Przełącznik benzyna-gaz na życzenie klienta został ukryty w tym oto miejscu. Zbiornik to miejsce po kole zapasowym. 47 litrów. Zapewni to zamknięcie się w pełni klapy w bagażniku. Wygląda to w ten sposób. Wlew pod klapą paliwa. Również schowany. Koszt systemu to 3200 zł z dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów. Zapraszam do kontaktu i do zobaczenia.